To jest fragment piosenki Buty.
I nasze intro do podcastu unow.
Wciąż się porównujemy, znajdując stale dowody, by nie być przypadkiem normalnym. Normalność wyszła z mody, a my tutaj i tam mamy wszystko, co trzeba, by wdzięcznym być, wznosić się do nieba. Cześć!
Cześć.
Kim jesteśmy?
Ja mam na imię Damian, jestem programistą, który właśnie zmienił pracę.
Ostatnia dobra przeczytana książka to?
Chyba Być szczęśliwym na Alasce. Polecam.
O, czytałam, fajna książka. A ulubiony film?
O, to może zaskoczę niektórych, ale Nimfomanka Larsa von Triera.
What? Jak to Nimfomanka? W sensie też lubię Larsa, ale...
To bardzo dobry film.
Okej. Ja jestem Kasia i nadal pracuję w branży filmowej, a właściwie telewizyjnej, bo produkuję serial. Moja ostatnia przeczytana genialna książka to Odwaga bycia nielubianym. A film, który zrobił na mnie mega wrażenie, to nominowany do Oscara Małe kobietki.
Nadal jesteśmy parą i ciągle tworzymy projekt pod nazwą unow.
Który pragniemy, aby stał się ideą mającą za zadanie pomóc ludziom odnajdywać, wierzyć i realizować cele w życiu. Tworzymy ten podcast głównie dlatego, że nie umiemy.
I dlatego, że sprawia nam to dużo radości. Ponadto pragniemy dzielić się wszystkim, czego nauczyliśmy się i wdrożyliśmy w temacie rozwoju osobistego.
Kiedyś też hejtowaliśmy coaching, dlatego chyląc czoła dziedzinie, którą cały czas zgłębiamy, nazwaliśmy ten podcast coachingowym. Mam pytanie.
Tak?
Mówi się, że nastawienie bywa zaraźliwe. Czy warto zarazić się twoim?
Czy warto zarazić się moim? <laughs> To jest dobre pytanie. Dzisiaj tak i ogólnie rzecz ujmując też chyba tak, ale bywają dni i sytuacje, w których moje nastawienie jest całkowicie negatywne do pewnych rzeczy.
I co wtedy?
No i wtedy ty się denerwujesz.
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne, wiesz? No dobra, powiedzmy, czym właściwie jest nastawienie?
Nastawienie to przekonanie, opinia o ludziach, rzeczach, ideach, bazujące na doświadczeniach, które kierują naszymi zachowaniami. Czyli mogę mieć nastawienie, że dzisiaj jest super dzień, jest fajnie, pomimo tego, że jest chłodno i pada deszcz, co zazwyczaj wywołuje u nas negatywne nastawienie. Często jednak narzeka się, ojej, ale beznadziejna pogoda, znowu pada deszcz, jest szaro i ponuro. Ale tak naprawdę to ja o tym decyduję, to moje nastawienie determinuje, jak wygląda mój dzień. Gdyby się nad tym zastanowić, to nasze nastawienie to nic innego jak ocenianie. To my kreujemy przekonanie o tym, czy coś jest złe, czy dobre.
Ale zaczekaj, czyli chcesz przez to powiedzieć, że jeśli wstanę rano i nie wiem, będzie mnie bolała głowa, to Mam zmienić nastawienie i wszystko się zmieni jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki?
Nie no, nie mogę ci obiecać, że wszystko się zmieni, ale jeśli dasz sobie szansę i pomimo tego, że cię boli głowa, zawalczysz o to nastawienie, to jest szansa, że wpłynie to pozytywnie na ciebie, na twój organizm, ale oczywiście do niczego ci nie namawiam. Możesz równie dobrze wstać rano i mieć negatywne nastawienie przez cały dzień, ale obiecuję ci, wtedy na pewno nic się nie zmieni.
No, możesz mieć rację, rzeczywiście. W ogóle jest tak, że to nasze podejście jest taką jakby siłą napędową w naszym życiu. Może albo nas popchnąć do robienia wielkich rzeczy, albo wręcz przeciwnie, doprowadzić nas do zgonu, jakbyśmy mieli cały czas złe nastawienie do wszystkiego. I te rzeczy, przez które przechodzimy, wszyscy ludzie, z którymi się spotykamy i z którymi rozmawiamy, mają non-stop wpływ na nasze podejście. Ale zaczekaj. Czy jest tak, że każdy moment, każdą sytuację powinniśmy, nie wiem, analizować, zastanawiać się, jakie jest nasze nastawienie do niej?
Nie, to nie chodzi o to. Nie chodzi o to, żeby się zastanawiać i analizować, ale o to, co ta zmiana nastawienia nam daje.
No to zamieniam się w słuch, jak to mówiła moja polonistka. Co daje?
No może to zabrzmi banalnie, ale ta zmiana nastawienia może całkowicie odmienić twoje życie. Pamiętam, jak kiedyś totalnie unikałem kuchni i moja mama myślała, że nie będę w stanie nigdy nic ugotować sam. <laughs> Byłem naprawdę negatywnie nastawiony do gotowania. I los chciał, że wylądowałem w USA właśnie w pracy na kuchni. Na początku tylko tam sprzątałem, ale z czasem musiałem zacząć pomagać szefowi. I okazało się, że gotowanie stało się moją pasją. Już 2 lata później pracowałem jako drugi szef kuchni. A dziś nie powiesz, dość dobrze gotuję.
No, ogólnie sobie radzisz świetnie, ale ta ostatnia pizza to tak średnio.
Nie no, przecież dobra była.
No, nie do zjedzenia w ogóle. Nie no, dobra, żartuję, to znaczy pizza była niedobra, ale Damian rzeczywiście świetnie gotuje, a przede wszystkim w kuchni czuje się jak ryba w wodzie. I wiesz co, tak sobie myślę, że może masz rację z tym nastawieniem, bo przypomniałam sobie historię ze swojego życia, gdzie to nastawienie rzeczywiście odgrywało taką kluczową rolę. To było jak pracowałam w jednej z sieci telekomunikacyjnych w Playu. I sam wiesz, że zawsze byłam mocno negatywnie nastawiona do korporacji, do wszystkich tych wymogów, tego dress code'u, tych zasad. I w momencie, kiedy sytuacja życiowa zmusiła mnie do tego, żeby pójść do pracy do korporacji, byłam na maksa nieszczęśliwa.
Potem jednak, jak już pracowałam, no to okazało się, że spotykam tam mega ciekawych i fajnych ludzi, zarówno klientów, jak i współpracowników, szefów. I wtedy sobie tak pomyślałam, że skoro i tak spędzam 8 godzin w tej pracy, no to czemu by nie traktować jej jak najfajniejszej pracy na świecie? Przysięgam, tak było, że rzeczywiście gdzieś tam sobie wmówiłam, że to jest super i że mega mnie ta praca wtedy rozwija. I po zmianie tego nastawienia to trochę właśnie jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki się zmieniło i było tam na maksa fajnie i miło. I do dziś mam tak, że pamiętam tylko pozytywne rzeczy z tego okresu, a pracowałam tam 5 lat, czyli bardzo długo. I wiem teraz, że ta praca w korporacji nauczyła mnie na maksa dużo i cierpliwości, i technik zarządzania, i organizacji, i pozwoliła poznać naprawdę świetnych ludzi. I tak sobie myślę teraz, że te obie nasze historie, i ta u ciebie z gotowaniem, i ta u mnie z korporacją, mają dużo wspólnego, bo to nasze nastawienie zmieniło się trochę po części dzięki innym ludziom. I tak, i rzeczywiście tak jest, że to właśnie my jesteśmy największym kołem napędowym do zmiany nastawienia u innych. Dlatego tak ważne jest, aby otaczać się tymi super pozytywnymi ludźmi, bo oni wpływają też na nasze nastawienie siłą rzeczy.
To prawda. I rzeczywiście niemal każdego dnia spotykamy się z pozytywnym i negatywnym nastawieniem różnych ludzi. Czy to w sklepie, w autobusie, czy w pracy. I na pewno tak macie, że spotykacie ludzi, z którymi nawet krótki kontakt uskrzydla i chce nam się bardziej. Lubimy się otaczać takimi osobami, bo one są pozytywne, inspirują nas, sprawiają, że nasza energia życiowa rośnie. Ale bywają też tacy, którzy nas totalnie dołują, są niemili, a kontakt z nimi dosłownie wysysa z nas życiową energię. Ja nawet do takiego <laughs> stopnia jestem uprzedzony, niestety, że jeśli jestem źle potraktowany na przykład w restauracji albo w kawiarni, to nie wracam do tego miejsca.
Co uważam, że w ogóle na maksa jest nieuczciwe, bo przecież każdy może mieć zły dzień, może być smutny, niepewny i nie wiem, wcale nie chcieć się do ciebie uśmiechać akurat dzisiaj. I nie widzę powodu, żeby od razu skreślać takich ludzi czy miejsca. To, co ja próbuję wdrażać, co jest na maksa trudne, ale zdarza mi się czasami, to w tych sytuacjach, w których ktoś jest na maksa niemiły, to ja wręcz na przekór jestem na maksa miła i cały czas się uśmiecham. I to jest takie naprawdę śmieszne, jak te osoby reagują.
<laughs> A to super. A i też bym chciał tak mieć. Pracuję nad tym. I na swoje usprawiedliwienie powiem, że już nie jestem taki surowy jak kiedyś. Głównie dzięki tobie. Ale <laughs> <laughs> Taki komplement.
O. Ale potwierdzam, <laughs> rzeczywiście tak jest, że już nie jesteś taki surowy.
Tak, ale Kasia rzeczywiście tak ma. Pamiętam, jak gadaliśmy o tym w Rzymie. Jest w tym dużo prawdy, ponieważ okazuje się, że nastawienie to nie coś, co nami kieruje, ale uczucie, nad którym to my mamy pełną kontrolę, albo przynajmniej powinniśmy mieć.
Mieć kontrolę nad nastawieniem to brzmi naprawdę wspaniale, tylko gdyby to było takie łatwe.
No ja wiem, wiem.
To jest tak jak ze wszystkim. Łatwiej jest powiedzieć niż zrobić. Przecież na maksa łatwo jest popaść w takie negatywne nastawienie, że wszystko jest nie tak, wszystko, że pogoda jest nie taka, że nie umiem, nie mogę i w ogóle i że mnie spotykają takie najsłabsze rzeczy. Wszyscy przecież mamy to raz na czas. A utrzymanie tego dobrego nastawienia jest czymś, co jest bardzo trudne. Ale postawa jest, tak jak wspomniał Damian, absolutnie pod naszą kontrolą. Postawa to jakby umiejętność, którą można rozwinąć wtedy, kiedy będziemy o niej pamiętać. Dobre podejście jest jednym z możliwych wyborów, które możemy podjąć dziś, aby radykalnie poprawić i naszą pracę, i nasze życie, i nawet ludzi, którymi się otaczamy.
Wiesz, że jestem fanem filozofii.
Nie, naprawdę nie wiedziałam.
<laughs> Ale Kasia, nie hejtuj.
Nie, teraz się zacznie bez sensu. Damian, a może po prostu zróbmy tak, że założysz swój podcast filozoficzny i tam będziesz te wszystkie ciekawostki, którymi mnie zadręczasz, będziesz innym sprzedawał.
Z chęcią, ale to w przyszłości. Ale póki co, Marek Aureliusz w swoich rozmyślaniach powiedział tak. Wszystko, co słyszymy, jest opinią, nie faktem. Wszystko, co widzimy, jest punktem widzenia, nieprawdą. To oznacza, że już 2000 lat temu on wiedział, że wszystko jest kwestią perspektywy. Zazwyczaj widzimy to, czego nie możemy kontrolować. Często się skupiamy na tym, czego nie możemy. Nie wiemy, co będzie jutro, że tak mało rzeczy jest od nas zależne. Niewielu z nas myśli na odwrót i dostrzega, że mamy w 100% władzę nad tym, w jaki sposób interpretujemy tą rzeczywistość. I na początku brzmiało to dla mnie trochę jak science fiction, ale taka jest prawda, bo wystarczy zrozumieć jedną prostą rzecz. Życie nie przytrafia się nam, tylko dla nas. Więc musimy wyłączyć domyślny filtr i stworzyć swój własny.
A widzisz, czyli okazuje się, że już Marek Aureliusz wiedział, że nastawienie zmienia wszystko. Ale jak tak wspomniałeś o tym filtrze, to myślę sobie, że w ogóle to nastawienie nasze jest trochę jak filtr, przez który patrzymy na rzeczywistość. Na siebie, nie wiem, swoją pracę, konkretne czynności, czy nawet ludzi, którzy nas otaczają.
A właściwie to czemu ten odcinek jest o nastawieniu?
No właśnie, bo nastawienie do tworzenia vision boardów i w ogóle do spełniania marzeń, które na pierwszy rzut oka wydają się być nierealne albo dziecinne, to często nazywane jest szaleństwem. I jeśli zaczniemy robić to z takim negatywnym nastawieniem, że to strata czasu, że to rzeczywiście nie ma sensu, no to tak, stracimy czas i nie przyniesie to żadnych rezultatów. Samo jakby pozytywne nastawienie do tworzenia jest gwarancją początków zmian.
No dobra, a propos zmian, to jak tam zmiany w unow? Co się wydarzyło?
A tu cię zaskoczę, bo mam taką ciekawą odpowiedź. Myślałam nad tym długo. Nie, żartuję, nie myślałam nad tym długo, ale chcę opowiedzieć o tym, że w unow mamy taki cykl indywidualnych warsztatów, w ramach których face to face spotykamy się i rozkładamy na czynniki pierwsze cele. I to właśnie te warsztaty skłaniają do ciągłego udoskonalania własnych umiejętności. I w tym tygodniu zapisałam się na taki tajemniczy kurs, który pozwoli mi zgłębić temat rozwoju osobistego jeszcze bardziej.
No zdradzisz, jaki to kurs?
A może zdradzę w kolejnych odcinkach.
Okej.
A ty?
Ja standardowo obrobiłem audio do podcastów i udało mi się też skończyć design dziennika wdzięczności. No dobra, to chyba czas na dobrą radę. To zaczynaj.
Moja rada to zawsze jesteś niegotowy. Albo inaczej, nigdy nie będziesz tak gotowy jak teraz. Serio, to jest w ogóle odkrycie Ameryki moje ostatnio, ponieważ ta decyzja o rozpoczęciu kursu była dla mnie bardzo trudna. I ze względu na finanse, na czas, a najbardziej dlatego, że czułam, że jestem absolutnie niegotowa, że może za kilka lat to tak, to mogłabym, ale teraz zupełnie nie. Ale ostatnio dużo o tym myślałam i doszłam do wniosku, że to jest bullshit, że jeśli na horyzoncie pojawia się jakakolwiek możliwość, to znaczy, że to jest odpowiedni czas, że właśnie dokładnie teraz jestem na to gotowa. Nie za rok, za dwa, za 5 lat, tylko teraz. I gdyby przyjąć taką taktykę, że zawsze jesteśmy niegotowi, albo wręcz przeciwnie, zawsze jesteśmy gotowi, no to łatwiej by się podejmowało decyzję. Tyle.
Fajnie. Okej, to czas na mnie. Moja dobra rada to nie komplikuj. Ja jestem mistrzem komplikowania i Kacia to potwierdzi.
Potwierdzam.
Obejrzałem ostatnio wideo Gary'ego Vaynerchuka, to jest jeden z moich mentorów, i on właśnie wspominał o tym w kontekście odchudzania. I jak się zastanowimy nad tym, to często tak jest, że jak chcemy się na przykład odchudzić, to zastanawiamy się najpierw, jak to zrobić dobrze, czytamy mnóstwo poradników, książek, oglądamy wideo, zamiast po prostu to robić, czyli mniej jeść, dobrze się odżywiać i ćwiczyć.
I mieć dobre nastawienie.
Dokładnie. Więc my komplikujemy, zamiast iść prostą drogą i wiemy, jaka to jest droga. I ja robię też tak często, może Kasia to nawet potwierdzi, że komplikuję.
Potwierdzam.
Tak, no więc życzę wam prostszego życia.
<sighs> To dobrnęliśmy do końca.
Nie, nie, nie. I jeszcze ciekawostka.
Nie, już koniec.
Będzie szybko. Oglądałem ostatnio też wystąpienie Christophera Vossa, to jest taki jeden specjalista, który zajmuje się negocjacjami z terrorystami, pracował dla FBI. I on mówi o tym, że jeśli mamy pozytywnie nastawiony umysł, to działa on o 31% lepiej.
A co to znaczy o 31% lepiej?
Że bardziej efektywnie, że podejmujemy lepsze decyzje.
Okej.
A więc chyba nawet dlatego warto mieć pozytywne nastawienie.
Tak, ja jestem tego zdania, że warto. Dobrze, bardzo wam dziękujemy, że przesłuchaliście do końca.
Tak, czekamy na wasz feedback. Napiszcie, co było super, co było nie tak.
Albo w ogóle co tam słychać i co jest fajnie, a co nie. To cześć.
Cześć.
Robimy jogę?
A z Gosią?
Nie, z Kasią.
Może z Kasią i z Gosią.
Damian, bez przesady.
No, I won't be afraid. No, I won't be afraid.
Just as long as you stand, stand by me.
Oh, darling, darling, stand by me.
Whoa, stand by me.
Oh, stand,
Oh, stand,
stand by me.
stand by me. <laughs> Okej.